Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: co się dzieje w jego sercu względem mnie? Karty przełożyłam i wylosuję tradycyjnie trzy karty. Sedno, dziewiątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Siódemka buław. Sedno, dziewiątka kielichów. To jest spokój. To są przyjemności. To są przyjemności cielesne. Korzystanie z życia. Zabawa trwa i czujemy się dobrze. Stół jest syto zastawiony. To jest wspólne spędzenie czasu. To jest udany i gorący seks. Ale coś stoi na przeszkodzie, aby stworzyć głęboki związek. Bardzo często zdarza się, że on jest nastawiony na zarabianie pieniędzy. I kobieta może czuć taką pustkę czy zubożenie. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka kielichów. Człowiek może czuć niezadowolenie, znudzenie, może rozmyślać i czuć taką samotność. Jeżeli ogląda mnie osoba w związku, możesz również czuć takie napięcie. Osoby samotne powinny wyzwolić się z apatii i ze złego układu i przyjąć nowe propozycje, przyjąć nowy kierunek w swoim życiu i wziąć się w garść. Wynik, odpowiedź, rada, siódemka buław. Tutaj są potrzebne duże zmiany. Pary w związku nie powinny sobą walczyć i również nie powinny walczyć o partnera. Powinnaś czy powinieneś znać swoją wartość i szukać rozwiązań i porozumienia. Osoby samotne powinny wyrwać się z niezdrowego układu. W tym układzie może być lęk, lęk o partnera. Więc już jest taka zachwiana twoja wartość. Potrzebujesz pomocy, aby zobaczyć sprawę pod innym kątem. To wygląda tak. Bóg kieruje cię do specjalisty, a ty mówisz, jaki specjalista? Żartujesz? Ja również ci mówię, że szukaj nowych horyzontów. Szukaj specjalisty dla siebie.
I tyle mam do powiedzenia. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Klara Tarot. Dbaj o siebie.